Siema dokurwiatorzy. Dzisiaj pogadamy sobie na temat szperunku. Szpera 100%. Plusy i minusy posiadania takiej szpery właśnie. Więc tak, zaczynamy. Myślę, że będzie krótko. Najpierw zaczniemy od minusów szpery 100%. Największy minus to to, że szpera może się posypać w każdej chwili. Co to znaczy posypać? Rozpierdolić w drobny mak. A zaczyna się to od tego, że słychać delikatne piski, jakieś skrobotanie i nagle, kurwa, zdajemy sobie sprawę, że coś tam wali już z tyłu i długo nie pojeździmy. Tak to mniej więcej wygląda. Wtedy lepiej samochodu już nie ruszać, nigdzie nim nie jeździć. A druga sprawa, jak już to się tak dzieje, to przeważnie musieliście zrobić już dużo kilometrów, bo jak robicie mało kilometrów na szperunku, przykładowo zrobiliście tam 2-3 tysiące, to raczej nie ma szans, żeby wam szpera się rozwaliła. Przeważnie to jest żywotność szpery, to wydaje mi się jest na 10 tysięcy, zależy kto jak jeździ, jak je zajeżdża, nawet więcej. Nie chcę tu nikogo w błąd wprowadzać, ale ogólnie sprawa wygląda tak, że na szperze zaspawanej na 100% można jeździć bardzo, bardzo długo i można wsadzić ją do cywilnego auta, w sensie pospawać ten dyfer i jeździć i na co dzień po dziecko do szkoły i szaleć sobie tam gdzieś na lotnisku czy gdzieś na innych wypizdowiach. Więc tak, to jest taki największy minus szpery, że właśnie może się rozwalić, a i zblokować wam koła. Możecie nawet nie ruszyć. Po prostu zblokuje wam koła, będziecie puszczać sprzęgło z jedynka, będziecie chcieli przewalić tą szperę, żeby jednak ją odblokować, ale tam już tak stoi dęba, że będzie tylko palić sprzęgło. Strzałów nie ma co robić, bo to naprężenie jeszcze może na silnik pójdzie. Nie wiem, ja nie próbowałem, ale miałem taką sytuację, ale udało się na szczęście scholować samochód. Bywa też tak, że myślę, że tak ze swojego doświadczenia stawiam, że może nie dać się scholować samochodu, że koła będą już w pełni zblokowane i to jest wtedy bryndza. Więc tak, z takich innych rzeczy, z takich minusików to auto jest podsterowne. Drugi minus to podsterowność samochodu. Może być tak, że przy małych prędkościach skręcacie, a samochód po prostu jedzie prosto. Żółte. A samochodzik jedzie prosto i wam nie skręca. I to jest właśnie lipa tego, że samochód się zachowuje podsterownie. Sorka, że tak pierdolę, czasami nie do rzeczy, ale też się skupiam na jeździe i tak kminię, żeby ludzie nie kminili, że jestem jakiś pojebem, że mam otwarty słonecznik. <laughs> Kuźwa o 21:53. Dobra, jedziemy dalej, no.
Co do tych zakrętów ciasnych, no jeżeli będzie ślisko, to nie liczcie na to, że będziecie pokonywać zakręty ciasne 90 stopni przykładowo, tak jak pokonywaliście bez szpery. Albo będziecie łapać podsterowność, albo będziecie musieli dać klapsa z gazu i zarzucić auto, żeby poszło trochę boczkiem, tak? Trzeci minus to to, że musicie pilnować, żeby opony były założone, które są równomiernie zdarte. Jak założycie różne opony, to nie chodzi o markę raczej, ale chodzi o, że jedna będzie wyślizgana, a druga trochę mniej. To będzie wam samochód ściągać na którąś stronę i to już jest niemiła sytuacja. Pamiętam, jak jeszcze mój koleżka się nie znał, założył sobie właśnie, pospawał se most i założył kółeczka i mówi, kurwa, co tak ściąga ten samochód? A się okazało właśnie, że to przez opony nierówne. Kto by się spodziewał, tak jak mechanizm różnicowy pracuje i można wsadzić różne opony w różną stronę, nawet w różne kierunki, to będzie jechać praktycznie prosto, a przy szperze to już nie ma takiej pięknej zabawy. Więc przechodzimy do następnych minusów szpery. Następny minus szpery to to, że ścina opony. Ścina opony do tego stopnia, że no niestety nie ma co liczyć na to, żeby wkładać dobre opony. Jakieś tojki czy inne rzeczy. Trzeba wsadzać no parchy takie, no takich, żeby nie było szkoda, żeby nie dostawać po kieszeni, ale też żeby jakoś tam w miarę robiły robotę pod względem przyczepności. Bo wsadzicie jakieś gówno, to jeszcze je wytrzecie, to już całkiem nie będzie jazdy, będzie wam rzucać non stop samochód. Niby o to chodzi, ale jak jest za chujowa już mocno wydarta opona, to na deszczu to no, ruszasz jedynka, dwójka, no to ten samochód praktycznie cały czas chce mielić. No to też nie jest zabawa, a już nie mówię o zimie, o ruszaniu, to też jest minus. Jak macie bardzo słabe opony zimowe założone, nawet jak większość to pewnie ma letnie w zimę, chuj tam zakurwiają, no zima szybko minie, no. To nie Skandynawia. Ale nie, właśnie trzeba pilnować, żeby opona była włożona dobra, dosyć dobra, ale też nie najdroższa, nie najlepsza, żeby móc ruszyć właśnie z miejsca w zimę, bo mechanizm różnicowy pracuje, te koło, które ma lżej się obraca i tak dalej, i jakoś ten samochód sobie poradzi mniej więcej. Choć czasami ile razy tutaj się w Warszawie widziało, jak cierp nie wymienił opon i próbuje tym starym Mercedesem E-klasą, kurwa, pod górę podjechać, korek jak skurwensyn. Ja pamiętam, tak klnąłem, ale z drugiej strony mi się go szkoda zrobiło, mówię, kurwa, no, chciałem mu pomóc, ale nawet go, kurwa, popchnąć się nie dało, no ni chuja, nic. Więc niestety trzeba pilnować tych opon.
I przechodzimy do następnego minusu. Już tam szukam w głowie, jaki to jeszcze jest minus tego szperunku 100%. Ano taki minus będzie, że chyba już minusy się skończyły. Opony zdzierają. Można dodać jeszcze, że z parkowaniem jest problem. Z parkowaniem jest problem pod tym względem, że trzeba zataczać trochę koła, jakbyście jechali autobusem albo wozem z węglem, lub jakbyście mieli nawyk po dziadku, który jeździł konną i zataczał sobie kółka, żeby móc wjechać do bramy. To 3/4 albo połowa kierowców robi to w Warszawie nagminnie, skręca czy w prawo, czy w lewo, to musi koło zrobić. Ale oni nie mają szpery właśnie, więc tego nie rozumiem niestety, ale to już pomijam ten fakt. No i to by było na tyle z tych minusów szpery. A teraz poruszmy plusy. Plusy to są takie, że jak kurwa jest szperunek, to można, no daje taką zajebistą frajdę z jazdy, że to się w głowie nie mieści. Tak jak ktoś próbował te swojego 1.8 i BMK albo 1.6 stawiać bokiem, czy tam nawet dwulitrówkę na deszczu, czy nawet na suchym i tam coś załapało, coś załapało, ale nagle puściło i tylko jedno koło świszczy i aż ciary przechodzą od frajerstwa, bo chciał się człowiek popisać, a to kurwa, no nie wyszło, no i każdy beka, że co to kurwa ma być, nie? No ale właśnie, jak masz szperunek, to dajesz delikatnie klapsa, no i samochód musi iść jak kuna, nie? To jest, szpera to jest tak jak taki Amstaff lub Pitbull ze schroniska. Nie znacie go jeszcze, nie poznaliście go i musicie się udomowić z nim. Jakoś go udomowić, no, żeby przyzwyczaić się do niego i nauczyć parę rzeczy. Tak jest ze szperą, no. Musi was parę razy ugryźć lub poszczekać na was, a szpera musi parę razy was obrócić, żebyście wiedzieli, gdzie jest ta granica i jak trzeba postępować z samochodem, żeby dać delikatnie klapsa z prawej nogi i żeby ten samochodzik, kurwa, bujał delikatnie. No, kurwa, się włączył do pasa jak skurwensyn. Myślałem, że tutaj się wpierdoli jak kuna przede mnie. I ten, no i takie to rzeczy, no lewy pas oczywiście. I po co jedziesz tym lewym, jak możesz se prawym jechać, no. Ale oczywiście musi na WPN-ach. No i przyzwyczajenie do szpery to jest właśnie to i ten. I taka to jest sytuacja. Bał się fotoradaru, tu można 70 jechać. Uff.
Zajebać tylko na łeb. Nie, żartuję. Trzeba być kulturalnym kierowcą. Z takich plusów szpery, no to właśnie jest to, że sobie możecie śmigać, kurwa, dawać klapsa z prawej nóżki i was od razu ten samochód się słucha. To nie ma tak, że wchodzicie na przykład na te swoje rondo, czy inne jakieś swoje saszety, ulubione zakręciki i nagle wam odcina, czy coś, mechanizm różnicowy daje dupy i coś tam. Nie, macie zaspawany na 100, ciągnie cały czas i tego macie pilnować, żeby ten samochód cały czas się was słuchał i cały czas pogłębiać poślizg. No i to jest największy plus szpery. No co tu jeszcze więcej dodać? Można dodać, że takie łuki na przykład, to możecie z gazem w podłodze, choć macie chujowe zawieszenie, nie mówię rozwalone, ale miękkie jak pianki jojo, amortyzatory i wahacze gumowe zwykłe jakieś bez poliuretanu, to możecie, jak macie szperunek, to ten samochód się trzyma jak gokart, możecie tak dokurwiać. Tylko nie przesadźcie, bo jednak tą oponę trochę ścina i ten samochód wbrew pozorom jest podsterowny trochę, ale tego nie odczuwacie tak na takich długich łukach. Ale jak właśnie odczuwacie, to dopiero jak jest 90 stopni i ciaśniejsze, jak skręcacie i wtedy koła pokonują taką samą drogę. Jak im ciaśniej zakręcacie, tym te koło, w którą stronę skręcacie, pokonuje tą samą drogę i kręci się w miejscu. Słuchaj, takie trykotanie, kurwa, nasze serce się kraja, ale trzeba jechać, no i to jest fan. Ogólnie to polecam szperunek, bo to jest super sprawa. Łatwiej się dać zaskoczyć bez szpery niż na szperze. Choć czasami jak się przesadzi z tym gazem, tak jak mój brat cioteczny, co poszedł jak kuna właśnie w te krzuny, no to wtedy to akurat no umiał zawsze, ale akurat wtedy nie pykło. No i właśnie tak jest ze szperą, że czasami jest zdradliwa. Może być tak, że kurwa was zaskoczy. Choć będziecie ogarniać i w ogóle, ale jednak w jeździe codziennej, jak będziecie jeździć, to może być tak, że was będzie zaskakiwać. A druga sprawa, kolejny. Jest chamsko na kolejnach, jeszcze dodam z minusów. I trzecia sprawa, musicie też dbać o profil opon. Jak jest niższy profil, to kurwa jest chujowo, będzie wam wariować te zawieszenie, koło ma mniejszy promień i takie różne. Już nie będziemy tam wchodzić w te jakieś szczegóły. Mówię wam z praktyki, co ja zauważyłem i jak ktoś tam wie więcej, a na pewno nie jedna osoba wie więcej, bo ja mówię praktyczną rzecz, którą ja się nauczyłem, co ja wyczułem, więc tam bez jakichś tam fali hejtów, tylko komentować, ja z chęcią też się czegoś nauczę. Więc to by było na tyle, drodzy dokurwiatorzy. Będę nagrywał następne filmiki, bo widzę, że tam się kurwa rozkręca ta nasza impreza i w takim razie bawcie się dobrze. Na razie, trzymajcie się, cześć.